Jak co środę witam się z Wami w naszym międzyrajdowym cotygodniowym spotkaniu i zaczynamy od tego, co właśnie dziś, dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego czwartego ma miejsce. Dziś odbywa się spotkanie Światowej Rady Sportów Motorowych F I A, podczas której ma być podjęta decyzja co do przyszłości cyklu W R C. Przyszłości, która ma być związana ze zmianą czołowej, topowej kategorii. Samochody Rally jeden weszły w ten moment w historii, kiedy są kompletnie bez sensu, kiedy jest ich mniej niż dziesięć na każdej rundzie, kiedy są koszmarnie drogie i praktycznie nie ma możliwości, żeby ktoś z zewnątrz, ktoś nowy dostał się do tej czołowej, topowej grupy, o czym najlepiej świadczy fakt, że Hyundai zatrudnił, można powiedzieć, weterana, y, tej kategorii, kategorii W R C, Andreasa Mikkelsena, zamiast zainwestować w kogoś nowego, bo po prostu wiedzą, że nawet taki średniak jak Mikkelsen będzie lepiej ogarniał ten samochód, mając już doświadczenie z wcześniejszymi maszynami W R C, niż ktoś, kto do tej pory jeździł wyłącznie samochodem Rally dwa R pięć. To jest coś, na co zwracałem Wam już wcześniej uwagę i to, że standardem jest mniej niż dziesięć aut topowej klasy, po prostu nasz sport niszczy. To sprawia, że w zasadzie ciężko skupić się na tej czołowej walce, bo ona się o niewiele odbywa. Tutaj też możemy odbić się z powrotem do punktacji, e, która promuje dziesięć najszybszych załóg danego rajdu, a to znaczy, że jedziesz najwyższej klasy autem, dowieź się do mety, na pewno zdobędziesz punkty. Nie o to chodzi, myślę, i mam nadzieję, że to się zmieni. Nieco inaczej do sprawy podchodzi Jari Matti Latvala, który owszem krytykuje punktację, ale samochody Rally jeden uważa za bardzo przydatne i byłby zdania, że należałoby je pozostawić. Jednocześnie zaznacza, że Toyota Gazoo Racing jest przygotowana na ewentualną zmianę do koncepcji Rally dwa plus. Zanim przejdziemy do kolejnego tematu, prośba o udostępnianie tego materiału. Jeśli lubicie te nasze vlogi, uważacie je za ciekawe, udostępniajcie je na swoich social mediach. Jeśli jesteście tu pierwszy raz, zasubskrybujcie Motopasję, lajkujcie ten materiał, komentujcie go pod spodem. Innymi słowy, wchodźmy w te interakcje, które dają pożywkę algorytmowi YouTube'a, żeby coraz więcej osób oglądało Motopasję, żebyśmy się w coraz szerszym gronie spotykali. A jak już wspomniałem o Jari Matti Latvali, to jego podopieczny, mistrz świata Kalle Rovanperä zadeklarował, że wystartuje w rajdzie Safari. Zatem kolejnym, drugim w tym roku startem mistrza świata będzie najbliższa runda W R C, czyli rajd w Kenii, który odbywać się będzie w marcu. Jednocześnie Toyota zadeklarowała, że zobaczymy w Kenii tylko trzy samochody. Nie będzie auta dla Sebastiana Ogier i to oznacza, że nie będzie też powtórki z sezonu dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa tysiące dwudziestego drugiego, kiedy to Toyota zgarnęła nie tylko całe podium, ale całą czołową czwórkę klasyfikacji końcowej generalnej rajdu Safari. Myślę, że mimo to będzie to też ten rajd, w trakcie którego Toyota obejmie prowadzenie w Mistrzostwach Świata, wyprzedzi Hyundai'a, który do tej pory pokazuje absolutnie niepokonane tempo podczas dwóch pierwszych rund W R C.
Co dla nas kibiców też powinno być na plus, bo więcej walki, więcej rywalizacji, więcej się dzieje, a chyba o to nam powinno przede wszystkim chodzić. A jak już mówimy o Hyundaiu, to Hyundai poszedł w drogę Skody, jak chodzi o samochody Rally dwa. W tym roku Hyundai nie wystawia oficjalnego producenckiego zespołu, wspiera swoich kierowców w zespołach prywatnych i tak jak Toksport jest fabrycznym zespołem Skody, tak C H L będzie fabrycznym zespołem Hyundai'a. Nie nazywa się to Hyundai Motorsport, ale mamy Emila Lindholma i Retę Hämäläinen, którzy jeżdżą w fabrycznych kombinezonach zespołu Hyundai'a i są tą oficjalną załogą wspieraną przez Hyundai'a. Zatem nie jest to tak do końca prywatny zespół. To, co wam wspominałem przed rajdem Szwecji, zostało teraz potwierdzone. No i tak będzie w tym sezonie. Samochód Hyundai'a w Rally dwa, właśnie ten niefabryczny, będzie poprawiany. Hyundai, tak jak już też o tym kilka tygodni temu wspominałem, przygotowuje szeroki pakiet poprawek dla swojej rajdówki Rally dwa. Poprawek, które zostaną dopuszczone przez F I A już pierwszego kwietnia bieżącego roku, będą dotyczyć przede wszystkim poprawy jednostki napędowej oraz pracy zawieszenia, co ma zbliżyć samochód Rally dwa Hyundai'a do niesamowitej Skody Fabia, który w-, która w ostatnich latach dominuje kategorię Rally dwa, oraz do nowego Yarisa, który w Szwecji też pokazał, że jest potencjał w tej nowej japońsko-fińskiej konstrukcji. Przechodzimy do naszych polskich realiów. Kacper Wróblewski, zatem bardzo szybki kierowca, e, zwycięzca już kilku rund, e, rajdowych Mistrzostw Polski. No i myślę, mm, czy można powiedzieć rewelacja, czy można powiedzieć zaskoczenie? Nie, po prostu kierowca o znakomitym już warsztacie rajdowym, któremu nie udało się pojechać całego zeszłorocznego R S M P, przypomniał o sobie pod koniec sezonu w bardzo mocny sposób i też zapowiedział, że w tym roku nie będzie jeździł z Jakubem Wróblem, z którym startował w ostatnich latach. Nowym pilotem Kacpra Wróblewskiego na sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty będzie doświadczony Robert Hundla. Robert to pilot, który przez ostatnie lata jeździł głównie w maszynach Rally dwa R pięć na prawym fotelu u takich zawodników jak Marcin Słobodzian czy Grzegorz Grzyb. Zatem doświadczony pilot już ponad dwie dekady w rajdach jest aktywny. Myślę, że ten duet, jeżeli, bo na razie Kacper jeszcze tego nie zapowiedział, jeżeli pojedzie rajdowe Mistrzostwa Polski, będzie zdecydowanie w gronie faworytów do zdobycia tytułu w klasyfikacji generalnej. Pomału zbliżamy się do końca dzisiejszego vloga. Dzisiaj zdecydowanie mniej rzeczy, o których jest do powiedzenia. Myślę, że po tym spotkaniu F I A, o którym wspomniałem na początku, w przyszłym tygodniu będziemy mieli dużo więcej do omawiania.
Warto więc wspomnieć też o tym, że jako że rajdu Meksyku w tym roku nie ma w W R C, to tradycyjnie w pewnym sensie pod nieobecność rundy W R C jest Rally of Nations Guanajuato, czyli w tym rejonie, w którym rozgrywany jest rajd Meksyku, odbywa się Rajd Narodów Rally of Nations, w którym też tradycyjnie biorą udział starzy mistrzowie. W tym roku widzieliśmy tam Didiera Auriola czy Juliena Ingrassia, czyli ośmiokrotnego mistrza świata z Sebastianem Ogier, który nie jechał jako pilot, tylko jako kierowca. Dla Ingrassi nie był to szczególnie udany start, natomiast widzieliśmy też między innymi Madsa Ostberga, który z Patrykiem Barthem wygrał klasyfikację kierowców, znaczy klasyfikację załóg. Byli jednak drudzy w klasyfikacji generalnej rajdu, który, jak sama nazwa wskazuje, jest rajdem narodów i jako naród, jako nacja skandynawska, bo tak się ich zespół nazywał, zajęli drugie miejsce i ustąpili jednej z kilku e, ekip, jednemu z kilku zespołów meksykańskiemu. Zatem Meksykanie wygrywają Rally of Nations, Skandynawowie są na drugim miejscu. Jakkolwiek nie ma tam samochodów Rally jeden, nie ma tam samochodów W R C, głównie ścigano się samochodami R pięć, Rally dwa, nawet starszymi autami grupy N. To myślę, że fajnie, że Meksyk w taki sposób podtrzymuje swoje zainteresowanie cyklem, promując przez znane nazwiska, przez nieco inne podejście do takiej dużej imprezy rajdowej swoje wydarzenie, aspirując oczywiście do tego, żeby wrócić do rajdowych mistrzostw świata. A dzisiejszego vloga kończymy z Sebastianem Loebem. Z Sebastianem Loebem, który w poniedziałek obchodził pięćdziesiąte urodziny. Ten rekordzista pod względem bycia najstarszym kierowcą, który wygrał rundę W R C. Przypominam, było to Monte Carlo dwa lata temu. Ten rekordzista Sebastian Loeb obchodził swoje pięćdziesiąte urodziny w tym tygodniu i stwierdził przy tej okazji, że wcale nie jest za stary, żeby wygrywać, że dalej chce wygrywać. Mówił to wprawdzie w kontekście Dakaru, bo cały wywiad, z którego to stwierdzenie pochodzi, dotyczył rajdów cross country. Ja jednak myślę, że gdyby była taka możliwość, to Sebastian chętnie wróciłby jeszcze do W R C i myślę, że miałby duże szanse na to, żeby pokusić się jeszcze o jakiś dobry, a nawet bardzo dobry wynik. Myślę, że nawet o zwycięstwo. Szczególnie, zamykając nieco klamrą dzisiejszy vlog, jeżeli wzeszlibyśmy do klasy Rally dwa plus, to myślę, że w tym samochodzie, który jest jednak łatwiejszy do wjeżdżenia się, nawet dla takiego mistrza jak Loeba, byłaby duża szansa na dobry wynik, a nawet na zwycięstwo. Napiszcie, co wy o tym myślicie. Pamiętajcie, po raz kolejny o to apeluję, o kciukach w górę, o subskrypcjach, o komentarzach i o udostępnianiu naszych vlogów. A ja wam tymczasem bardzo dziękuję za dzisiaj. Już teraz zapraszam was na sobotę, w którą pokażę wam kolejny test samochodu, w którym będzie też krótki wywiad z użytkownikiem takiego samochodu, jaki będzie testowany, a tym użytkownikiem jest jeden z czołowych polskich kierowców rajdowych. Dziękuję wam bardzo za dzisiaj i do zobaczenia.